For Heroes to ogólnopolska kampania honorowego krwiodawstwa. Dziś przed areną Zabrze kibice Górnika mogli oddać krew i poczuć się jak prawdziwi bohaterowie.
Ta akcja tutaj w Zabrzu, jak również inne, które odbywają się w Polsce, są częścią naszej kampanii for Heroes. Jej zakończenie będzie drugiego i trzeciego września w Gliwicach sąsiednich pod areną Gliwice Prezero, gdzie też serdecznie zapraszamy. Skierowana jest do wszystkich, którzy chcieliby się podzielić krwią, tym bezcennym lekiem, którego nie da się wyprodukować, a który ratuje wszystkim nam życie, tak naprawdę tym potrzebującym.
Od rana kibice Górnika i nie tylko ustawiali się w kolejce, by oddać ten najcenniejszy płyn, jakim jest krew. Co ważne i piękne, w akcję włączył się również klub.
Tak naprawdę robią wielką rzecz, bo, bo robią rzecz dla życia. Oddawanie krwi to jest życie, krew jest potrzebna i o tym oczywiście wszyscy wiemy. I tak, kibice to nie jest tylko piękny doping na stadionie, to nie jest tylko atmosfera, to nie jest tylko ruch kibicowski, ale to też są, a może przede wszystkim są takie właśnie inicjatywy. Oni to robią zupełnie oddolnie, zupełnie mm, nieodpłatnie, od siebie, wolontaryjnie. I wspaniałe jest to, że, że klub może patronować i klub może być przy takich ludziach jak nasi kibice, jak Legion H D K Trójkolorowi, którzy oddają krew, którzy ratują ludzkie życie, którzy działają dla nas.
Poza czynieniem dobra, organizatorzy chcieli zwrócić uwagę na kibiców i pokazać ich w innym świetle.
Taki pomysł na odczarowanie wizerunku kibica kibola, ponieważ miałem już tego dość troszeczkę, że jeżeli się mówi o kibicach, to się mówi przeważnie źle, albo gdzieś tam się wspomni, że coś zrobili i nie ma z tego pożytku. A ja, zakładając klub Honorowych Dawców Krwi, stwierdziłem, że kibice mają na tyle zawzięcia w sobie, że zawsze zrobią coś mądrego, fajnego, czyli na przykład ratują życie i zdrowie ludzkie.
Każdy, kto oddał dzisiaj krew, nie wychodził z pustymi rękami. Na bohaterów czekał darmowy bilet na mecz z Piastem oraz szereg gadżetów związanych z klubem.